Cześć, oto kolejny odcinek z Exploding Kittens na moim kanale. No i dzisiaj no to oczywiście wszystko będzie klasycznie, będziemy sobie grać, ale w sumie tak nie wszystko będzie klasycznie, ponieważ dokładnie odblokowałem sobie nowe awatary z serii Science vs Religion. Bardzo, bardzo tutaj niesamowite wrażenia. Mam tutaj Pana Jezusa, mamy Flying Spaghetti Monster, czyli tutaj wiara pastafarianinów. Mamy tutaj diabła, no to diabła to raczej nie będę używać. Mamy Teslę. No. A to jest chyba krewetka. Edison, mamy pana Edisona. Pani Maria Curie Polka, z której zrobili Francuzkę, nie wiadomo czemu. No i Darwin. Darwin, bardzo, bardzo ładne imię. Mi się podoba. Więc tak, zanim tutaj wszystko zaczniemy, ja chcę Wam pokazać coś pięknego. Coś pięknego, co nigdzie indziej nie będziecie tego słyszeć, mieć. Uwaga. 3, 2, 1. Trzeba przyznać, że to jest piękne. No naprawdę wspaniałe. Dobra, no to tak, pierwszą rundę sobie zagramy tutaj moim ulubionym skinem. Nie, nie, nie jestem pastafarianinem, ale on ma najlepsze teksty. Pan, sorka, pan Flying Spaghetti Monster. A tutaj kolejną drugą rundę zagramy sobie albo Darwinem, albo Edisonem, więc sobie wylosuję. Aha, jakby, ale padło na Darwina ogólnie, więc pana Darwina. Więc panem Darwinem zagramy w pierwszej rundzie może. Jednak, a tutaj Flying Spaghetti Monster zagramy w drugiej, ostatniej rundzie w tym odcinku. No to co, zaczynamy tutaj. Use deck. Nie, nie mówi się dick, dick, dick to brzydkie słowo. Dobra, connecting to matchmaking. No i tak się gra znowu zawiesiła. Musi być taka zielona kropka migać obok statusu, w sensie obok napisu status, że wiecie, że jeśli ona będzie migać, to znaczy, że wszystko funkcjonuje. Co jest?
Co jest? O, dobra, waiting for players. Już dołączył Snook, nie, Snookoms, Dios i Terfcat. No, trochę jak Toaster Cat, bo ogólnie to jest oryginalna nazwa tego tutaj Toastera. I mamy jeszcze CEPT, to chyba było, Spanki, czy jakoś tam. Tak, CPT Spanki. No to trzeba się przywitać. Hello, it's me, Charles Darwin, dokładnie. Ale on ma też dużo tekstu, więc nawet fajnie. Dobra, no oczywiście trzeba jeszcze powiedzieć don't put it on top. No właśnie, to już trzeba od razu ostrzec, ponieważ wtedy będę zły tutaj bardzo.
Potato.
O, Terf tutaj musi dać kartę, więc bardzo fajnie, że nie ja. Jeszcze tutaj oni tylko najlepsi chyba przetrwają survival, czy jakoś tam, nie wiem. Nie jestem jakoś bardzo dobry z angielskiego, ale jakoś bardzo zły też nie jestem, mam nadzieję. Okej, Snook Holmes. To jest naprawdę wspaniały nick. Hurry up, czyli pospiesz się. O, no, chciałem powiedzieć hurry up, to jest pospiesz się. No kurde, chciałem zrobić See the Future. Chciałem zrobić See the Future, ale oczywiście jak zwykle, no tutaj, <laughs> nie no, żartuję, na topie oczywiście kładę. No ale oczywiście, no. <laughs> Ale jeszcze w ogóle patrzę na jego śmiech. I też będę się śmiać, bo tam jest bomba. <laughs> Tak, wspaniale, ale na szczęście mam i to aż dwie karty shuffle. Dlaczego, Dios, jesteś zły? O. I mam maskotkę ptaka w moich spodniach. Dokładnie, taki to jest tekst. Bardzo, bardzo fajny Kitten Banjo. No naprawdę, lepszego nigdy Kitten Banjo nie widziałem. Kiedy Terfcat stracił aż trzy karty, nie wiem. Dios, kolejny tutaj gość z nickiem przypominający francuską markę obuwniczą. I Terf musi dać kartę panu Diosowi, ale to mnie nie dziwi absolutnie, ponieważ Terfcat ma tylko dwie karty. Mówmy mu po całym imieniu Terfcat. Ale co to jest za to pan Dios ma kartę, więc przyda się to shuffle. No to bądź full of fear, ale poczekajcie, don't put it on top. Ale i tak zrobię shuffle, clean the letterbox. Okej, no i kolejny gość ma bombę, CPT Spanki, no i oczywiście don't put it on top. Oczywiście trzeba. Czy tu jest well played? Czy tu jest well played? Jest.
Well played.
Dokładnie, well played. No i teraz pewnie od Terfcata, nie, od Diosa. A to dziwne, to dziwne. Dobrze, więc pan Dios został okradziony, tak jak moja sąsiadka. Raz. No i tak.
Chyba nie powinienem tego mówić. No to tak trafił bombę ze spodu i eksploduje pana Snookums. Dlaczego ja nie umiem tego wymawiać? Snookums. Nie wiem, Snookums. Dlaczego to jest dla mnie trudne? W sensie teraz to jakoś mi się udało, a tam... Dobra, Dios teraz. Dlaczego płaczesz, Dios? Jeszcze mnie zaslapuje, więc czytam Terfkata. No nie, oczywiście. Okej, skip. Więc nie najgorzej. I Terfkat. Weźmie od Diosa, tak. Ponieważ tutaj on chyba go nie lubi. No ale sytuacja u nikogo nie jest najlepsza, więc fajnie, że tutaj wiecie. <laughs> Dobra, see the future wale. No tak, teraz to będzie bardzo konieczne. Szczególnie, że ten gość miał bombę. I wiem, że on teraz nie może nigdzie bomby postawić. Ale, po prostu. No, no i no, dlaczego, dobra. O, w końcu Steal a Card. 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 Dawno nie miałem Steal a Card, ale niestety nie znalazłem tekstu, żeby coś tu powiedzieć. A nie, w sumie mogę. No. <laughs> No okej. No i tutaj skip sobie robimy, więc no fantastycznie. I okej, przegrałem jak zwykle. No ale przynajmniej nie jestem ostatni. Ale patrzcie, jestem w trójce, no to wspaniale, wspaniale. No i dobrze. Boże, mucha obok mnie lata. Dobrze, tutaj w takim razie gramy następną rundę panem Pastafarianinem. Więc naprawdę będzie ciekawe. Nie no, co potworem Pastafarianinem, no to tak, no, że już nie pomyślałem. No, ogólnie to potwór spaghetti, to jest potwór spaghetti. Tego na pewno nikt nie wiedział, ale naprawdę to jego teksty są po prostu takie wspaniałe, że to się nie da wytrzymać, no nie da. Nie da, nie da się wytrzymać. Dobra, no to sorry, no to tak, sorry, co? Dobra, no to tak, sobie zaczynamy tutaj panem Pastafarianinem. Jest to naprawdę wspaniała informacja, informacja znaczy się. Okej, use deck, nie mówi się dick, ponieważ wiecie co, ponieważ właśnie dlatego, ale tutaj tylko jeden gracz dołączył, ponieważ jeden tam się odłączył jeszcze. No i zobaczmy. O, Catermelon. No to szybko się poddał ten gość. Ale to w takim razie jeszcze jedną rundę raczej zróbmy, co? No, tak byłoby fajnie. Bardzo fajnie. A, co? Jezus Maria. Jeny, no, dlaczego akurat teraz do mnie piszecie? Dlaczego? Jakby swoje imię oczywiście zasłoniłem.
No, Touch. Touch na razie jest tylko. O, jeszcze jest Miaut. Czy tam jest to brzydkie słowo wyty? A nie, dobra, to jest wytychy. Jennas 2208, bardzo ciekawie. Uwaga, znowu sięgam po chipsa. Akurat Mano się dołączył, no ale tutaj. Ale Mano trochę jak Mandzio. Dobrze, zobaczmy, kto będzie zaczynać. Dobrze, o super, draw the bottom, nie no, jestem w niebo wzięty po prostu. O nie, nie ma tutaj hello, no to good luck. Oczywiście. Jeszcze oczywiście ramen. Trzeba podpowiedzieć, no ramen, no, bo to oczywiście makaron. Dobra, no to tak, już jest 24%, ale jeszcze nie ma bomby. No to też powiem good luck. I tutaj LOL, ponieważ to jest naprawdę wspaniałe Kitten Bandzio. Ja też mam Kitten Bandzio, więc wspaniale. No to Mano teraz. O nie, nie, Meut. Czy tam Miaut. I Ender. Dobra, dam mu draw the bottom, bo mam jeszcze jedno, a poza tym często tam jest draw the bottom bomba, ale raz z draw the bottom trafiła mi się karta zielona. No, ale właśnie teraz bomba z draw the bottom jest. Ale oczywiście on jeszcze ma zieloną kartę, ponieważ on bomby nie miał. I teraz Mano. Tak po sobie będą, to ja się nie dam nabrać, ja zrobię shuffle, też będę miał bombę, ale trudno. Shuffle, clean the letterbox. A jednak, dobra. No to skip, fajnie, fajnie. Co ja tutaj mogę powiedzieć? Good game powiem, no bo na razie fajnie, fajnie wszystko. Na razie, bo oczywiście jak mnie coś zrobię, to już nie będzie fajnie, nie? Dobra, Jenas 2020, nie, 2208. Albo, nie, albo tu, co? Nie, no, nieważne. Dobra, tam. No oczywiście, to się każdy spodziewał. Ender oczywiście. No to, a teraz dajmy third. Pewnie zaraz ktoś zrobi clean shuffle. No oczywiście. Ale trudno. Ja no to nic nie poradzę. Jennas 2208 must choose a card to give up. No i już sobie wybrał, jaką kartę daje, no ale tutaj zaobserwowaliśmy zjawisko zwane bombą. No i Mano jako pierwszy odpada, oj, oj, ależ smutaczek. 9 kart, 3 bomby, a więc 33% szans tutaj na bombę. I Jennas tu, nie, przepraszam, 2208.
Miaut. Wspaniałe. Dobra, no kurczę, mi by się przydało See the Future, ajajaj. No ale nie wiem, no chyba tam jest bomba w takim razie, a nie mam zielonej, więc już ryzykować oczywiście nie będę, ale Jennos nie jest w zbyt najlepszej sytuacji, mnie zeslapuje. No dobra, reverse po prostu. Na razie sobie zróbmy reverse. Ale raczej tutaj żadnej rundy nie wygram, ale nie, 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 jednak, przepraszam. Jedną rundę już wygrałem w tym odcinku, a wyglądała ona wspaniale. Zresztą pamiętacie, jak gość się od razu odłączył, wyglądała ona mniej więcej tak. Jeszcze. No i zobaczmy. O, Catermelon. Więc była ona naprawdę długa, a tymczasem obserwujemy przegraną pana Jenny. Więc papa, zostałem ja, Touch i Miaut. No więc bardzo będzie walka tutaj emocjonująca. Zobaczmy. Mamy całkiem porówno kart, no może Miaut trochę odstaje, ale to tam czasami nie ma znaczenia w ogóle. No i zobaczmy Miaut. Okej. See the future i to w ogóle well played. Well played. Dobrze, ja tutaj robię... Biorę kartę. <laughs> Jednak, jednak. Dobra, skip. Nie, sorry, See the future. Ale no nie wiem, czy See the Future jeszcze się przyda, ponieważ jeśli Touch weźmie kartę, to nie, tam nie będzie bomby, to wtedy już się nie przyda. Ale jeśli tam będzie bomba, no to super, już się nie przyda ta karta, więc odkładamy ją tam. No to teraz skipy oczywiście tylko nam pozostaje robić i single slapy, ale tutaj marne szanse mam na wygraną, więc prawdopodobnie znowu będę miał trzecie miejsce. No, Miaut. No to oczywiście tutaj robimy skip. No to teraz Tauch. Czy tam Touch. No i ode mnie, ale dobrze, ja mu tam draw the bottom jak najbardziej, znaczy draw the bottom. Tutaj <laughs> w ogóle żadnej szkody nie poniosę. No to teraz Meut, czy tam Miaut, no tego się spodziewałem. Więc tak, zróbmy dla Miautcha, ponieważ on tu mnie zeslapował, ale tą walkę raczej na pewno przegram. No ale to... Chociaż może, może nie, ale raczej tak. Chociaż mam jeszcze jednego single slapa, ale ogólnie to raczej gry, w sensie rundy nie wygram. No i jeszcze on raz, Miautch.
No. Więc tak, znowu single slap dla Meowtha. On tam ma na pewno slapa, albo nie. O, no to oczywiście See the Future tam. No i papa. Papa. Okej, no to dzisiaj był fatalny odcinek. Dwa razy trzecie miejsce, ale raz, raz podkreślam, było pierwsze. No więc fajnie, no to co? Ja się teraz z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo do końca no lipca się nie uda dobić 15 subów, a nieważne. Ale to w takim razie po prostu cześć!